Też od góry do dołu zapinana. Czułam się dość komfortowo w tej sukience. Pasek nadaje kształtom talii, więc, więc myślę, że bardzo fajnie się komponuje. Kolorystycznie pasek też pasuje do tej zieleni. No powiem Wam szczerze, czułam się swobodnie, dość fajnie i się zastanawiałam, żeby zakupić właśnie tą sukienkę. Przymierzyłam jeszcze tak, żeby tylko zobaczyć ten pasek, jakby wyglądał drugi do tej sukienki, ale zobaczcie, tu jest takie kółko otwarte, tu się go zapina. No tak, szczerze mówiąc, ciekawie wyglądał, ale może do spodni bardziej, do sukienki to na pewno nie. No i już jestem ubrana w tą jeansówkę. No na pierwszy rzut oka nawet, nawet. Paseczek też